Siemanko, jestem Phoenix i mam dzisiaj paru gości, a mianowicie jest to Kamehan,
Siema, siema.
yy, Dareq
Siema Eniu.
i Mateo, dobrze mówię?
Yo, yo, yo. Świetnie, świetnie.
Tak, i gramy sobie... Ym, yy, to jest, kurde, jaka to jest mapka?
Gunmeistera.
Gunmeister na Zibie Tower! To jest Ziba Tower.
Cover.
Mm, z dodatku
No właśnie.
I już mnie, już mnie jadą, no, już mnie jadą.
Close Quarters.
Kamehan jest takim naszym, tak, takim naszym prosem tutaj, to on, on będzie opowiadał.
Już. I mentorem, tak? <laughs> Nie, co ja tutaj mam dużo do opowiadania. Gramy w grę i bawimy się przy tym świetnie, tak?
Grę?
Tu mogę powiedzieć.
No, kto się bawi, ten się bawi.
Drzwi wyjebie, okna wstawi. No, ja już mam level up. Wow. Ty kuno!
Oj, przez Rexa dostałem.
Jaka to jest totalna masakra tutaj.
No strasznie, nóż mi.
No, gościu ci nóż wbijał, ja w niego piętnaście kulek wywaliłem, no i dopiero wtedy padek ci wbił, no.
O, no słuchaj, nóż, nóż jak ci trafią, to jest taka mała rada, żeby uniknąć tego.
Jak ci trafią nóż, to idziesz, idziesz, masz level w plecy, nie?
Level, level w dół. Tak, level w dół jesteś.
Mhm.
Kurde, a tu ten. Masakra, tylko Saigę tu dorwać, nic więcej. Już będzie rzeź.
Usasa, Usas lepszy.
No właśnie.
E, Rexa dostałem.
Saigę dostałem.
Mhm.
Kamehan, ty masz trzeci level już. Poczekaj na nas.
Drugi level, bo dostałem kosę.
To kto ma trzeci?
O, trzeci.
Ja mam dwójecz.
Ktoś już ma, proszę ja ciebie, piąty level z P P dziewiętnaście. Ktoś już tutaj śmiga.
No właśnie.
Ktoś tutaj...
Ale P P dziewiętnaście to jest, według mnie to jest, to jest słabe. Jeszcze z tym tłumikiem i w ogóle.
Mm. Zauważyłem, że do każdej broni, do tych automatów, karabinów dodają y, lasery, nie?
Nie no, idzie jeszcze przymucić, kurde.
No wiadomo, że jak jakiś, jak jakiś lamer gra, na przykład ja, to, to musi mieć laser, bo inaczej nie trafi.
Z bioderka wszystko.
No to lepiej byś sobie włączył monitor, od tego zacznijmy, nie?
A właśnie, właśnie.
Mm. <laughs>
A w, ja w ogóle wiecie, na kierownicy gram to.
Ty, to dobrze.
E,
Zagram na klawiaturze od komórki.
ja wam powiem tak, ja się nauczyłem grać na tym, na padzie i jakoś mi to wychodzi, nie?
Jest. <laughs> A, cwaniak leci, nie?
Ale nie ma się co śmiać, ja znam ludzi, którzy w Battlefielda mm, grają na padzie, nie?
<laughs>
Na multi.
No i ta gra im zapewne nie wychodzi.
Nie no, jasne, no wiesz, jak są sparaliżowani, no to co mają zrobić, no?
No i ci, po, ci powiem, że...
<laughs>
<laughs> Nie, powiem ci, że im to jakoś wychodzi.
Ale na padzie chyba na konsoli.
Tak, ale
Nie no.
Gdzie?
powiedziałeś, powiedziałeś magiczne słowo jakość, nie? Co nie oznacza dokładnie jakości.
Jakoś. Jak, jakoś to będzie.
A czy wiesz, nie mają tam jakichś rewelacyjnych e, statów, ale K D zazwyczaj mają e, na plus.
Mm.
A no to identycznie tak samo jak, jak, jak ja gram po pijaku, no to jest mniej więcej do tego samego możesz porównać, nie?
O.
Znam takich, którzy po pijaku Godmoda włączają, wiesz?
Eee, człowieku, nieśmiertelność i tak dalej, nie?
No tak.
Aimbot, później wallhack się załącza.
A i, i wleciałem pomiędzy wszystkich i mnie zabili.
W basenie, w basenie się tam mnożą jak króliki.
Kurde, no...
Eee, sikają do wody.
Bala mam.
O, to ja tam nie idę.
Kurde, oni to obstawili tam to wszystko.
O, ale mi w plecy dowalił teraz. Ostro mnie tutaj.
No ja też w plecy właśnie kogoś po, pojechałem. Nieładnie.
Wow!
Wow, P P dwa tysiące miałem i...
Sorry chłopaki za moje, za moje kasłanie na waszym nagraniu, ale wiecie, hema, hemoglobina, nie? Taka
Ja.
Taka
sytuacja.
Taka sytuacja.
sytuacja. <laughs> Nie lubię tego. Nie podoba mi się.
Mi też się nie podoba, no ale co, co zrobisz, co zrobisz?
Co lubisz, jaki przedmiot?
Co, co pan, co pan lubi?
Chemię?
Co, cię, co pana najbardziej interesuje?
Hema, idę proszę.
Nie, nie!
Nie, co pana najbardziej denerwuje?
Tam nie było co... No właśnie. No mnie interesują proszki.
Chema. Podoba mi się.
Powietrze.
Nie, interesuje mnie. Nie podoba mi się. Kurde, chciałem.
Nie, ale naprawdę nie podoba mi się to, bo dostaję baty.
Przeskoczyć.
No ja też dostaję baty.
Wszystko przez tą chemię.
O.
E.
I brzydko amunicja mi się skończyła.
O, tu jest chyba nieskończoność.
<clears throat> No ale chodzi o to, że, że w magazynku jednym.
O, magazynek opróżniłeś. Wow. Ale mnie dowalił teraz.
Ale znalazłem miejscówę teraz.
Daj, będziesz siedział teraz do końca rundy w jednym miejscu.
Będę siedział, wiesz? W kuchence.
<laughs>
Bo tu jest, wiesz, świeże powietrze, chemia i dobra jest wszystko.
Pełna opcja, full zestaw.
Ty, ale oni się tam kryją. Granaty się
Kurde, no biją po...
I jadą, jadą.
Postrzelać nie dają.
Nie, naprawdę. Jak, panowie, jak dobrze gramy, to żarty się skończą.
Gdzie jest enemy?
Nie ma takiej opcji.
Ja tylko asysta, asysta, asysta. Masakra.
Wiesz, no zawsze coś, nie?
No dobra, ale asysty same to już trochę...
No tak, tak. Nie no, chodzi o to, żeby zabić, aby faktycznie był ten level up tej broni, tak?
Schody, schody.
W górę cały czas levelki wbijać.
No, cały czas do przodu, nie? Krzynówek.
Jak krzynówek, cały czas do przodu, panowie.
<laughs>
To ile z kałacha trzeba zabić?
Nie podoba mi się to R P G nawala.
Już R P G?
Kałacha chyba dwóch. No. Tu mi się wydawało, że R P G na twarz dostałem, ale przeżyłem.
No właśnie widzę, że, że przedostatni level chłopaczyna ma.
Tak, taka sytuacja.
Wow, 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 wow. I przed chwilą go tam nie było.
David, David Copperfield.
Wow!
Ale już jest, znienacka, kurwa.
Kurczę. Tutaj będzie cenzura. Tu będzie cenzura.
Będzie pik? Będzie pik?
<laughs> Będzie piknięcie.
<laughs>
Tak, właśnie.
No nie, no ja nikogo nie zabijam w ogóle.
Kurde, nie przyzwyczajony jestem do tego Acoga.
Ja też mam, ale z biodra będę sypał.
Weź powiedz tak lepiej po amerykańsku.
Ty, samobójstwo!
A-cock, A-cock.
Ej, ej, kok.
E, ale teraz zaliczyłem faila normalnie.
A-cock i nie ma lipy.
Kolesie z R P G-ami strzelają, to jest nie fair.
Dobra, panowie, to taki żarcik, nie? Zmieńcie perki.
<laughs>
Dojdź do drużyny.
A nie, do drużyny może dojść.
Ale ja nie widzę, z kim ja jestem. Przy, przynajmniej e, na liście.
Aha, no, no, to, to, to faktycznie.
Ale ktoś tam biega. Ale w plecy dostał.
Mm.
Ty, noża mam.
Snajper jakiś bije? Co ty już nóż masz?
No.
Wariat.
Nie no dobra, panowie, jak to przegramy, to ja wpuszczam młodszego brata, bo mu naprawdę lepiej idzie w tą grę.
<laughs>
On robi tam ogólnie wideo recenzję.
Yeah! Dziękuję, dobranoc.
Kto wygrał?
Dwudziest...
Dziewiąte miejsce.
Dobra.
Dwudzieste drugie, masakra. Ski...
Pro elo pozytywne osiemnaste, kurde, panowie.
<laughs> Na półmetku byłeś.
Skillem się nie... <laughs> Skillem się nie popisałem.
Nie tylko ty.
No, panowie, brawo, brawo, na stojąco.
<laughs> Brawo.
Kłaniam się nisko po same i tu będzie znowu cenzura. <laughs>
<laughs> Oj. Wyście szalone jesteście, krejzolki takie dzisiaj, oj, oj, oj.
To było, to było uno problemo, uno problemo.
Dobrze, dobrze, panowie, to ja teraz puszczę młodszego brata, bo mi tutaj skill dzisiaj nie wychodzi.
Z...
A na czym na kombajnie będzie grał?
Tak.
<laughs>
Nie, on jest ogólnie hakerem, nie? Więc tam mu nie ubliżajcie, nie?
O kurde, a ten brat.
To jest ten, co w Rosji wyłącza samochody?
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Ten co płyty główne na hasło robi.
<laughs>
To dawaj tutaj braciszka i jedziemy z koksem. O, Epicenter.
Epicentrum.
Idziemy na budynki?
Super.
Do góry?
Nie, tutaj będzie mapa z deathmatchu, panie kolego.
A nie ma moździerza.
<laughs> Zabijaj, zabijaj. <laughs>
<laughs> Cały czas do przodu.
<laughs>
Oj.
Śmiejcie się ze mnie.
Powiedz, powiedz nam, jak masz na imię, młodszy braciszku Darka.
Śmiejcie się.
E, Arturek.
Dareq?
<laughs> Arturek.
Wow, ja tu snajperkę mam.
Artur. No ja też, wszyscy, wszyscy od snajperek zaczynają.
Ale wiecie, że ja jestem hakerem?
Wow, faj, fajne.
<laughs>
Ten z Rosji.
Ej, a wy już gracie, bo ja mam czarny ekran.
No gramy, gramy.
Włącz monitor.
A, dobra, chyba sobie sam zhakowałem płytę główną.
<laughs> Także dzisiaj odcinek na wesoło.
No się śmiejcie, się śmiejcie, a zobaczycie, nie?
Dobra, mam...
Ja was po, po I P was znajdę i wam kurde założę hasło na płytę główną i pogramy.
<laughs>
Będzie, będziecie streamować z Pegasusa.
Aj, kurde, no nawet, nawet nic powiedzieć nie mogę, tak mi się łachać chce.
Ty, no, nie rozśmieszaj, bo ja tu nie mogę nic wycelować.
Dobrze. Ja sobie teraz zhakuję grę, Alt F cztery.
<laughs>
Dobra, dobra, dołączę jeszcze raz i wam pokażę, jak się gra.
O. O. Ja już mam...
Ty, tu jest jakaś beczka.
Już mam tego... Ten karabin dla... Jak on się nazywa? Dla wsparcia. Ten taki śmieszny.
Nie wiem. Ja tu dopiero przy drugiej snajperce jestem.
Widzę, że każdy wie, o co mi chodzi. L osiemdziesiąt sześć A dwa.
Aha.
Dobra, już mam następny.
L osiemdziesiąt sześć A dwa to jest, proszę ja ciebie, karabin snajperski.
Nie, no czterdzieści sześć ammo i wali jak... jak ten. Jak Pershing.
Czekaj, L osiemdziesiąt sześć A dwa?
No, L osiemdziesiąt sześć A dwa.
No to jakiś ten, karabin maszynkowy.
Aha, to, a mi się z L dziewięćdziesiąt sześć pierdzieli.
A, te, a teraz mam L S A T A.
Jest ten brat Darka tu czy nie?
Jestem, jestem, ale mnie tu przeklinają w tej grze. Właśnie się dołączyłem.
<laughs> No to dawaj, tutaj szybko.
Mama słyszała, że gram,
Wow, ja tu pocisnąłem ostro, chyba mam teraz y, Auga.
nie pozwoliła.
Tak, Aug A trzy.
Nie wchódźcie do piwnicy, nie wchódźcie do piwnicy.
A ja wiem, gdzie jest piwnica.
<laughs> Musisz na dół cały czas.
Chociaż fa chociaż fakt faktycznie S S C P.
A faktycznie, L osiemdziesiąt sześć.
Te sprawy mówisz?
Taka sytuacja.
Hajs musi się zgadzać, panowie, pamiętajcie.
<laughs>
<laughs>
Ajajaj, dobra, gramy. Ja już więcej się śmiać nie mogę.
Ja mam M T A R a chyba.
E, a powiedzcie mi, dlaczego mi snajperka strzela tylko jedną kulką?
<laughs>
O, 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 o.
Bo jest jednostrzałowa.
Pozbawili mnie życia, a ja już mam A C W R.
Nie, no ja nie, ja nie potrafię gadać z małymi dziećmi.
Czekaj, podniosłem cię.
Nie jestem mały, zhakować ci płytę główną? Będziesz śmiał, ci hasło założę.
Cię znajdzie po I P.
Wow, trzęsienie ziemi.
Podniesienie. Meteoryt leci. Meteoryt, połóżcie się.
Mm.
Czelamis!
<laughs>
<laughs>
Okej, ja już mam kolejną broń.
Boże, mam małego hakera. Ty, ja nie, ja mam pierwszą cały czas.
No to w ogóle rozkręcić się nie mogę. Masakra.
Wow, ja spasa mam. Ostro, ostro lecę do przodu.
No a ja dalej się męczę.
Cały czas tą pierwszą kupą. Mi się to nie podoba.
Nie, trójkę mam.
Ajajaj. A ja tu z tego co widzę, to jestem najlepszy.
Pana mu daj.
Ale nie ogar mam. Naprawdę, panowie. <laughs> Niezbyt często mi się zdarza grać ten tryb.
<laughs> To, to pewnie wszystko przez Darka, patrz. Wtedy ty miałeś skilla, nie? A teraz przyszedł...
Mm.
Jak ty miałeś? Artur, tak?
Arturek.
Arturek, dobrze, Arturek. Widzisz? I wszyscy... <laughs> Wszyscy teraz wymiatają. Znaczy ja wymiatam, a ty, ty lamisz.
Bo się bardziej skupiam na tym, co Arturek mówi.
<laughs>
Bo ten głos naprawdę rozprasza mnie tutaj strasznie.
Pana mu daj.
Zrobicie ze mną kiedyś let's playa z Minecrafta?
<laughs>
Mini?
Gram, domki robię i...
A, a ten, a szałasy z drabinkami też potrafisz?
Nie, nie lubię buraka.
Oj, ktoś tu kampi.
Aj, Dareq.
O matko.
Nie, Arturek. <laughs>
<laughs> Rób screena.
Widzisz?
Zrób screena, bo to jest ten. To jest, wiesz, że on jest sławnym youtuberem?
To.
No Kamehan.
Pierwsze słyszę. Nie znam człowieka.
On, on z Rokiem nagrywa, z Rojem w ogóle. Ten, on poleca Roka i Roja, bo ona, oni mają tak mało widzów.
<laughs>
<laughs>
A wiecie, że ja znam Roja?
No, wierzymy, wierzymy.
Wierzymy, wierzymy.
I go znam.
No, fajnie.
O.
Lubię go.
Okej.
<laughs> On ciebie zna?
Moim idolem?
Aj! A on ciebie z...
<laughs>
A czemu się ze mnie cały czas śmiejecie? Bardziej się śmiejecie tylko.
Arturek, weź opowiedz lepiej jakiś kawał.
Opowiedz nam historię swojego życia.
A to jest niedługa jest.
Nie tu dajesz.
Moja kariera zaczęła się trzy lata temu. Jak musiałem przefarbować włosy na czarno z racji tego, że wychowuję się wśród cyganów.
Aha!
Dziewczyna tak chciała.
A ja myślałem, że ten, słoik dżemu, te sprawy, rozumiesz? O.
Masakra.
Jestem i teraz muszę dowodzić.
<laughs> Masakra. Dobra.
Wpadłem.
O.
<laughs> Ja to jak komandos. Kurde, wszyscy żeście mnie wyprzedzili.
Komando Foki tu są. Meteoryt, meteoryt. Artur, chowaj się.
Jaki meteoryt?
<laughs> W Rosji.
Wow.
Ej, chłopaki, jaka jest wasza ulubiona bajka?
Bajka?
No, bajka.
Po, poke, Pokemony, ale za moich lat to było ich sto pięćdziesiąt.
A co to są Pokemony?
No takie stworki <laughs> małe.
Biegają.
Nie znam człowieka.
Nie, przez, proszę, prze, przestań, bo ja się płaczę już.
Ty płaczesz?
Aha.
Ale wy jesteście śmieszni.
<laughs>
O. Już widzę te komentarze.
Ała.
Phoenix śmieje się, jak, jakby miał już ten kaszel.
Świnia kaszel.
No właśnie, te, to, to chciałem powiedzieć, ale...
Masakra, masakra dzisiaj, naprawdę. Ja się nie spodziewałem.
Wkurzajcie mnie.
Ja się nie spodziewałem, że Dareq wpuści młodszego brata przed komputer.
Artur. Artur, mogę cię dać do znajomych? Na Originie?
Nie, bo ja tylko gram.
Ale to, ale to mamy musi się zapytać lepiej.
Że już za... później mnie kurator nie tego. Nie go.
Ojeny, Magnum mam teraz. Jaki wstyd.
Ej, chłopaki, a jaki macie internet? Bo ja mam dwadzieścia giga.
<laughs> Gby.
A gby?
Ja gram przez Wi-Fi. Na komórce.
Ja, ja gram na Pegasusie.
Bo jak chcę, mamy na komunie jakiś fajny ten.
<laughs>
O no. Kurde, ze spasa mnie pocisnął.
Yy, kto tak szumi?
Yy, pewnie...
Chyba wiatr idzie.
Nie no, ja na pewno nie, ale słyszę siebie, przez chwilę siebie słyszałem. Oh.
Jeszcze szumi? To ja nie wiem.
Nie, już nie, już nie szumi.
Dobra, już nie, już przestałem.
Może wiatr, albo nie wiem, bomba jakaś leciała, coś typu.
Dobra. Gramy, panowie. Nie ma, nie ma co się opierdzielać.
Nie ma lipy.
A może ta Elżbieta Szumilas? Ona jest tam z tego, z P O chyba, nie? Tata mi mówił kiedyś.
Szumina?
<laughs> Wiesz, Arturku, że będziesz sławny, nie? <laughs> Bo my to nagrywamy.
Dlaczego? Ej, a to ja ci dam suba i ty mi też dasz i będziesz oglądał mojego Minecrafta?
Tak.
<laughs> Minecrafta.
To fajnie.
<laughs>
Bo ja potrzebuję suby, bo zbieram, zbieram na tego, na PlayStation cztery, bo mi się podoba, a rodzice mi nie kupią.
O.
Kamehan, czemu mnie zabiłeś?
No tak stoisz.
Mówisz... <laughs> Hajs się nie zgadza.
<laughs> A na, a na komunię nie dostaniesz?
Wszystko się zgadza.
Nie, bo, bo hajs się nie zgadza.
<laughs>
A ile w kopercie dostałeś?
Wow, wow, wow.
Zobaczysz, że ja ci kiedyś jeszcze tą płytę główną zhakuję i będziesz miał hasło. Bo żeś mnie zabił.
<laughs> Masakra. Kurde, jaki on jest niedobry człowiek, nie?
No.
Niedobry jest.
No.
Dostanie karę. Tylko na kumpli pod...
Wy się ze mnie śmiejecie.
Nie dostaniesz konsoli.
Tarcza. Kurde.
Kurde, chciałem...
Tarcza nie działa.
Co ja w ogóle próbowałem zrobić?
Ej, chłopaki, a wiecie, jak się najlepiej gra w Battlefielda?
Na ślepo. Wyłą- a weź, wyłącz monitor.
Nie, bo...
<gasps>
Ta broń nie działa, ona strzela kapiszonami. Epi- ej, ej, kładź, kładź się na ziemię, szybko, szybko.
No tory leci. Ładujcie się.
Bo ci gruz na papę spadnie.
Do papu, uwaga.
To się coś może stać, jak tu to tak ten trzęsie?
No. Ten azbest lata z dachu.
Mm, azbest, no właśnie. Płyty z azbestu.
Azbest.
Uwaga na kopę.
Ej, no koleś pocisnął, pocisnął tam ostro. No nie no, jeszcze go nie trafiłem.
Oj, coś... Yy, Phoenix, osłabłeś.
No wiem, tak zatrzymałem się na Magnum, bo nie umiem z tego strzelać totalnie.
Ej, Phoenix, a ty jesteś ten Phoenix z popiołu?
<laughs> No właśnie.
<laughs> Chyba za dużo Harry'ego Pottera oglądałeś.
Nie, nie oglądam takich tych głupich filmów głupich.
Są przyrodnicze filmy przecież. Granat mam, skąd?
Jak to masz granat? Aha, masz granatnik, nie granat.
To nie ja. Ktoś tam granatem tylko słyszałem.
Ej, bez kitu, koleś ma nóż.
Kosa, kosa!
No nie!
Aj, za...
Aj, kurde.
Ty na moich oczach. Kogo?
Kurka wodna. Szóste miejsce.
Trzecie!
Szóste. Aj, nie wierzę.
Ósme! U P A, bania, hej.
Przede mną byli się zhakuję on.
Um, dobrze, moi kochani widzowie i Kamehana, i Mateo, i, i Darka, bądź Arturka.
Coś jeszcze. I Arturka.
<laughs>
To jest koniec tego odcinka Battlefielda. Także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę pakujcie, jeżeli wam się podobało. Jeżeli się nie podobało, to napiszcie, co się nie podobało, żebym, żebyśmy mogli to poprawić w następnym, w następnym filmie. I jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to piszcie w komentarzach.
Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, napiszcie to. Tak, ale dobrze powiedziałeś, jeżeli wam się nie podobało, napiszcie, to będziemy wiedzieć, komu zhakować płytę główną.
<laughs> Dokładnie. Także...
Dokładnie tak.
Ja wam mogę pomóc, bo jestem hakerem.
<laughs> Właśnie o to mi chodzi. Także,
Dobrze, nie przedłużajmy niepotrzebnie, także siemanko, cześć i czołem, jeszcze oni się pożegnają.
no, ją, na razie.
Yo, cześć.